W tym zadaniu należy wyznaczyć wzór na pole takiego trójkąta. Zapiszę na początek wzór ogólny na pole trójkąta. To jest klasycznie 1 druga razy długość podstawy razy wysokość. I teraz może tak, jeszcze sobie to tutaj w rameczkę złapiemy. I teraz w miejsce literki A, w miejsce podstawy wstawiamy wyrażenie A dodać 1. Natomiast w miejsce H wstawiamy A. Zatem wzór na pole trójkąta będzie wyglądać tak. 1 druga razy A dodać 1 razy A. To jest 1 druga A do potęgi drugiej dodać 1 druga A. Do tego, co policzyliśmy, należy dopasować trzeci wzór z podręcznika.